Halo, siema, witam w kolejnym filmiku w The Evil. Lecimy sobie dzisiaj dalej. Ostatnio biłem się z bossem i szukamy aktualnie jakiegoś pacjenta. Dobra. Przechodzimy od razu. Tam już chyba wszystko zrobiłem. O, doktorek. To gdzie ja mam iść tu? O kurwa! Ej, bez jaj, przestraszyłem się tego. Co to w ogóle, jakieś duchy były? Ja pierdolę, jeszcze duchów brakowało. Dobra. Stać policja. Żartowałem. Nie chcę tego, wywalaj z tym. Jak ja tutaj nie widzę przeciwników, to po co mi taka butelka? No. Za dużo zapałek mamy. Tędy? Chodźmy tu na górę. Co to jest? W ogóle filmik pewnie będzie wrzucony po live'ie. Bo ja teraz nagrywam przed live'em, a wrzucę filmik po live'ie. Więc możecie napisać w komentarzu, kto był.
What's wrong with this kid?
Właśnie, co, co się dzieje z tym dzieckiem?
There's no time for fooling around.
W ogóle po co ja muszę za nim gonić? Jak to nie ma czasu, żeby się rozejrzeć? Zawsze jest czas, żeby się rozejrzeć, kurde. A czym będę cię bronił, gościu? Zapalmy światło, bo ciemno tu. Butelki nie potrzebuję. Super ammo. Już myślałem, że nie mamy miejsca znowu. Chwila. Ja wolę nie tutaj nie szaleć jakoś. Cholera, zapałki.
He's gone down there.
O, fajnie, uwielbiam schodzić do piwnicy w horrorach. Na pewno będą tu fajne rzeczy.
On poszedł tam? Ja idę tu. Albo dobra. Najpierw tu, potem tam. No, mówiłem. Do czego ta amunicja? Serio? Kusza ma maksa? Zapałki mamy na maksa? Ja za mało tego zużywam. Dobra, idziemy do typa. Gdzie on jest? Z pistoletu też trochę mamy.
We must find my patient, Leslie.
Help me.
Leslie!
Help me.
Oh, thank heavens. Doctor Jimenez is here. Settle down.
Wait, Doc. I think something's coming.
Co? What?
Something here.
Settle down.
Tu coś jest. O shit.
Something scary.
Be still.
No.
Kurde, jeszcze niewidzialnego tu brakowało.
There's nothing to be afraid of.
Serio?
Is it over? Are you still out there?
Nie, zginąłem.
This place is a death trap. Is there anywhere safe at all?
I think that's unlikely.
Hmm.
Czyli nigdzie nie jest bezpiecznie tutaj.
Can't get out.
No spoko.
Can't get out.
We must be going this way.
To chyba w ogóle nie jest w normalnym świecie.
Can't get away. Can't get away.
Czemu nie mogę biegać? Dobra, czekajcie. O, fajnie. Nie mamy wyjścia.
The stairs are gone.
No, schody zniknęły.
We must be collectively losing our minds.
Wow.
Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds.
Oh, God. No.
W ogóle kto to jest?
Ruvik. It is you. Leslie.
Who the hell are you?
No! Don't follow!
To jest Ruvik? To on chyba tworzy te potwory.
Ja idę tylko po ammo. A. Aha. Nie no. Nie wezmę nic.
What the?
Co?
Doctor? Leslie?
On chyba też takie rzeczy potrafi.
Fuck.
Fuck. Kurde, no to nieźle. Eee. Outlast się przypomina. W Outlastie była też taka scena. Tylko że to było w szkole, pamiętam. Kto pamięta, łapka w górę.
What is going on here?
O! Gdzie my jesteśmy? X D. Znowu pływamy sobie we krwi. Tu mamy jakąś dźwignię. Bleh. Jeszcze raz. O! Kluczyk to ja lubię. Amunicja. Klucz. Jakiś duży teren. Czy ktoś mnie tutaj przygotowuje na wojnę? Tu będzie albo boss, albo jakaś duża walka. Na stówę. No kurde. Właśnie tu. No i trzeba do tego strzelić. Dobra, przeładowujemy. Tu mamy jeszcze kuszę. Tu jest w ogóle linka. Czyli mamy od razu coś wybuchowego. Ammo do pistoletu. A tu co jest? O! To się odnawia, prawda? Dobra, czyli tutaj będzie coś. Ostatnio jak była taka pułapka, to był boss. Kurde, ja się... O, fajnie. Mamy jeszcze elektryczną kuszę. E, bełtę. Ja się trochę boję, kurde, że ta krew, w której się chodzi, będzie problem. Może być problem przez tą krew i mnie mogą, kurde, zabić przez to.
Kurde, tam się da wskoczyć w ogóle? Nie no dobra, spróbujemy tędy. Chwila. Się boję tego odpalać. To jest jakiś ogień? Co to było? Nic mi to nie dało. A tu mamy olej. Czyli będzie można coś zjarać? Tu w ogóle jeszcze jakieś zwłoki wyleciały. Ja ciebie nie chcę tutaj mieć. O. Fuck. Prawie bym się zabił. Okej, co my tu mamy? Części. No to tworzymy bełty. Wybuchające. What the fuck, co to było? No dobra, to do wyjścia. O, Rubik, siema. Nie no, co ty znowu tutaj tworzysz? O, fuck. Teraz mamy przejebane. Nie tędy, nie tędy, nie tędy. Dobra, coś tam wybuchło. No, właź do góry. Super. No to uciekamy tędy. Dobra, ja muszę ich jakoś porobić. Ja pierdzielę, jeszcze sam w to wlazłem.
Jeb granat, jeb granat. A, grubas żyje. Dobra, grubas zdech. Uciekamy. Dobra, ich chyba już tutaj niewiele zostało. A, fajnie. Dobra, jaraj się. Ja biorę medy... E, ten, e, apteczkę po prostu. A fuck, co się ze mną dzieje? Od kiedy po apteczce się dostaje coś takiego? Kurde, czekaj, bo mnie głowa boli. Dobra. Wszystko? No, G G, udało się. <laughs> To raczej nie żyje, bo już nie wstaje. Kurde, najgorsze, że straciłem tyle zdrowia przeze mnie, bo sam w to wlazłem. Tak się jeszcze rozglądam, czy gdzieś tutaj nie ma soczku z mózgu. Dobra. Za żadnej nagrody już nie dostanę tutaj. Mamy jedno ammo do strzelby. Checkpoint. Zamknięte.
Okej. Shit! Wytyfy, co to jest?
Shit, I'd better run.
What the fuck? Ej, serio, co to jest? Co mnie goni? Fucking shit. Oh fuck. Ty, nie wierzę. Szybko, bo to zaraz rozwali to. Okej, żyję. Co to kurwa jest?
What is it with you?
Długo jeszcze będziesz mnie gonić? Szybciej. Dobra, ja ciebie zjaram. Ja walę. O kurwa. Run, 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 to gówno jest za mną. O fuck. To szybciej. O fuck.
I made it. I can't believe it.
I co to w ogóle było? Jakieś pokraczne gówno. Ja mam nadzieję, że ja nie będę musiał się z tym bić. Takie speedrun mogę robić. Dobra, lecimy na dół. O fuck. Rubik, zostaw mnie. Ej, ten debil będzie za mną chodził? E. Okej.
No to spadamy. Ja to przeżyję? Okej, chyba żyję. No, to się udało. Uciekliśmy temu czemuś. Zobaczymy, co będzie w kolejnym filmiku. W następnym odcinku. To było bez sensu, ale dobra. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Będzie jutro na pewno, albo pojutrze, ale raczej jutro wstawię nowy filmik, bo teraz w weekend chcę codziennie wstawiać nowy odcinek, więc czekajcie, bo do jutra. Kolejny filmik już jutro. Do zobaczenia w kolejnym i zostawcie lajka, dajcie suba, jak się podoba i napiszcie w komentarzu, jakbyście chcieli, żebym coś poprawił, albo jakieś fajne komentarze, to siema.